Mordo, to nie będą takie życzenia, jak się spodziewasz. Postanowiłem, że po prostu powiem ci, co w tobie lubię i za co cię szanuję. Lubię cię za to, że potrafisz zachować spokój, jesteś kulturalny, nie używasz wulgaryzmów.
Policja, kurwa jebana. Chuj się obchodzi, jaki jest cel podróży.
Prawie.
Kurwa, dobrze! Dwa punkty i wygrywamy. Pyk, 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 chuj, punkt zdobyty, pyk, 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 następny.
Za wielkie serce do zwierząt.
Co to ma być za szlaja, nie? Gdzie ty się podziewiasz?
Tak, idzie skurwysyn napuszony, jebany. Schowa się pod samochód. Śmieć.
Przede wszystkim za profesjonalizm.
Zobaczcie, kurwa, jak naprawił, no. Radio mi do środka wpadło, ramka połamana.
Kurwa, wyciągnąć się nie da. Kurwa, wypierdolę to radio.
No wyjebał mi radio.
Oceniasz ludzi za to, jacy są, a nie za to, ile zarabiają albo czym jeżdżą.
Maybach S sześćset, kurwa mać. Bogole jebane.
Wyrozumiałość. Że rozumiesz, że ktoś jest zmęczony i chce się wyspać. Za to, że jesteś niepijący i zawsze bezpiecznie odwieziesz mnie do domu. Powiedziałem bezpiecznie? Trzymaj się ciepło. Wszystkiego najlepszego i żyj mi sto lat. Pięć.
And it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Frankie said I did it my way.